Cześć, siemanko widzowie, witam was w kolejnym e, odcinku na moim kanale serii Wiejskie Przygody, odcinek drugi. No i co? Jak widzicie, jedziemy Ursusem na pole. Ło, jakie dziury. Z tyłu mamy przyczepę zapiętą tandemkę i jedziemy na nasze pszenice dwie. Ło. Wjeżdżam na asfalcik i lecimy. No i co? E, w dzisiejszym odcinku mamy gościa, mm, którego dopiero usłyszycie i zobaczycie na polu, bo jak obstawiam, chyba na C B się nie połączył jak na razie, jeszcze nie podałem mu, chyba zapomniałem. No i co, lecimy. E, I tego. E, co wam by tu powiedzieć? Zostawcie łapkę w górę, subika wraz z dzwoneczkiem, żeby was nie ominęły żadne odcinki, nie tylko live'y. I co? Zapraszam do opisu, tam macie podane kanały. Zapraszam tam serdecznie. No i co? E, damy sobie drona. E, lecimy z tą przyczepką. E, I jeszcze w dzisiejszym odcinku, jak się uda, będziemy prasować e, słomę tam na tych polach. I co się, co się stało poza odcinkiem? Nawiozłem e, pole dwie łąki między innymi. E, oprócz tego sprzedałem kostki, które jak kto był na pierwszym odcinku, to wie, że prasowaliśmy pole na słomę, później co sobie skostkowałem. E, no to po skostkowaniu tego sprzedałem dwa tysiące, ktoś przyszedł i za dwa tysiące wziął te kostki. Sporo ich tam było, ponad seta była kostek. No i co, my już dojechaliśmy na pole. Gdzie on jest tym bizonem? E, tutaj. E, a, czy on se tak zaczął kosić? Czekajcie, lecimy tam do niego. Światełka zgaszę, kogucika też. I lecimy. O, wziąłem Ursusa do przyczepy, bo miałem Zetorem jechać, ale Zetor jest już do pługa zapięty. Żeby później, bo Ursusem było trochę ciężko orać czwórką. Opa, ja go wyprzedzę, ja zostanę tam na poprzeczniaku. Pojedziemy trochę sąsiadowi po polu. Ale to nic. Tyle to... A, i co chciałem wam powiedzieć. Yy, przy, wyszła jedna pewna przyczepa i tam trochę z tamtej przyczepy. I nie sypałem tego, bo pszenicę będziemy do silosu sypać, a na, w tym, na strychu jest dany, dany groch. Opa, staniemy, zagasimy. No i co, przebiegniemy się tam do niego.
Ty chłopie nie biegnij, tylko przyczepę kurwa dawaj.
Siema. A ile już jest?
Bo tu pełne.
Ile jest?
Pełne dziewięćdziesiąt dwa. Człowieku nie dojadę.
Łe. Łe, to już, to lecę w takim razie. No jak widzicie to tego.
Dawaj, dawaj.
To już przy... E, sypie też ładnie, jak widać. Opa. Wsteczny. No i co? Lecimy.
Idealnie, człowieku.
No, jak to...
dziewięćdziesiąt dziewięć.
No, przywitaj się, jak to. Nagrywam.
Gdzie ty? A, witam. <laughs>
Co?
Ty masz postać dziadka.
<laughs> Jakiego dziadka? Ja nic nie wiem.
Ja mówię, dobra. Nic, witam, witam. Kur...
Tego, jak to to sypi, to drugi kanał.
E, no, s- e, ci powiem, że licho sypie. Na czerwono.
Licho, licho? Nie, bo tu nie było zbyt nawożone, bo to po latach poszły niedawno w dzierżawę.
No, na... Ej, ale piękny tu jest klimat. Jak tak się... Nie poznałem na początku, mówię, gdzie to te pola są, nie? Myślałem, że to tam po prawej stronie, a to tu. Kurde. Pszeniczka mi się podoba tutaj, taka niziutka. A co ty tak stoisz, zamurowało cię?
Czekaj, bo tego, mm, e, co chciałem ci mówić, zapomniałem, bo się ściąłem, internet wywaliło mi w głowie. A tego, to lecisz dookoła, czy tu lecisz pierwszy, którą miskę lecisz?
No chyba te lecę, nie? Co tutaj? Już zacząłem.
Okej. Okay. To chciałem ci mówić, e, ile?
E.
To ja Ursusem tu sam na poprzeczniaku i dawaj, wsiadam do ciebie i pomucimy razem.
Dobra. A, jak radio?
E, dwójeczka.
Halo, słychać mnie?
Słychać, słychać.
Dobra.
E, no to co? Mm.
A ty tu stoisz, kurde, mówię, co mi tak śmierdzi.
<laughs> Ty.
Tak z pachy ci zawaliło?
E, chyba tobie. E, tego. Na słomę oba pola lecimy. No a ty do kiedy masz czas? Jako jutro przy... dałbyś radę przyjechać? Do mnie to byśmy...
A ty tam...
To byśmy coś...
Ja wiesz, na razie tam robot nie ma, bo wakacje, urlop mam, więc
No.
dorobić zawsze można.
Tego, bo mam plan, żeby wziąć to, sprasować, wszystko idzie na słomę w okrągłe i będzie trzeba to pozbierać stąd. Jeszcze zapomniałem, bo tak to muciłem ostat... na ostat... ostatnie dwa dni, że zapomniałem jednego pola wymucić.
Dobra.
Mam jeszcze jedno pole na górze. Pamiętasz, jak do mnie jechałeś tą główną?
No ale ja tym jechałem autobusem, muszę auto, kurde, z naprawy odebrać, bo to masakra jest.
No to tam miałem jedno pole, jak przypatrzę się, że tam było pszenżyto lub żyto, teraz już nie pamiętam, co tam siałem. To tam było takie większe pole, coś, coś koło tego, jak tu są te pola. To tam miałem takie pole i jeszcze mam przed domem pszenicę jeszcze jedno pole takie malutkie.
No, ja muszę odebrać sobie, dzisiaj będę wracał do domu, to...
Tak, to to mogę ci porzucić moją audicą.
O, to nie będę musiał P K S jechać. Muszę od mechanika odebrać.
No a jakie ty masz auto w ogóle?
A, to zobaczysz, zobaczysz na następnym odcinku, jak podjadę, bo nowy mam.
No, B M K?
A nie wiem, to zobaczysz.
No to jestem ciekawy. Ile już tam masz? Ile tam pokazuje ci w zbiorniku?
No, trzydzieści procent dopiero.
Eee, tam na spokojnie jeszcze przejedziesz. No, nie wiem, musiałbym jedynie, żeby...
A ty będziesz łączył to?
E, te pola? E, nie wiem, chyba...
Ja mnie połączył.
Ja bym je na razie chyba zostawię, bo tego, na jednym tu pójdzie kukurydza w tym roku. Albo na obu? Jeszcze muszę zobaczyć jak co jak.
Albo za następny sezon sobie połącz to.
No.
Fajnie to.
Też to jest największe kawałki, te dwa są obok siebie, to są takie największe pola, jakby tu wyszło, jakby to połączyło się.
Oj, nie wiem, czy dojadę.
U, tu musiałbym polecieć po Ursusa, bo drugiego zestawu tu nie mam. Bo na przyczepach mam dany tego. Na przyczepach mam pszenżyto yy, dane i jedynie musiałbym rozrzutniki przerabiać. A nie mam, bo mam na hałdzie mam groch wysypany, a silosy to mam puste na pszenicę zostawione.
A to nie wysypywałeś do silosów?
A mam jeden bin tylko. To jedynie na hałdę można byłoby szybko próbować sypać.
A. A masz jeszcze tu żmijkę przecież obok.
A na żmice mam na strychu groch, ale tam mam jeden, jedno pomieszczenie, jakby jeden boks. I grochem zasypałem.
Aha, dobra. To licho.
No właśnie wiem. Tak obstawiam, że pszenicy mniej sypie, nie? Ale potem jaka będziesz robił, jak tu widzę.
Będę robił mijaka, to jest wyliczone wszystko, wiesz. Na styk. Po prostu ten, e, jak to się nazywa? Rozrosło się tak na bok, nie? Bo tekstura.
<laughs>
Nawet widzę po siebie. Że jadę równo z miedzą, a tekstura jest tak zadana.
No. Bo tam już nie masz nic. Ty gdzie robisz? Gdzie chodzisz do roboty? Gdzie pracujesz?
Ja?
No ty.
Ja jestem tym kierownikiem na złomowisku.
A. U.
Wiesz, tam takich majstrów tam siedzę przy biurku, o.
A, i zrobiłeś mi, ale tyle tu przy... A, jak chcesz, to możesz poprawić. Ile masz tam jakiś procent? Pokazuję ci.
osiemdziesiąt.
I to ja wtedy wyskoczę, ja... Kanał dwa, będę czekał.
Dobra, już mam, mam, mam.
No to co widzicie, widzowie, jak widać, pszenica mocno sypie. Tak, bo jeden przejazd i full zbiornik.
Nie wiem, jeszcze pomyślę, chyba zalecę na gospę, wysypiemy tego i przyjadę tu. Wtedy chyba jedynie Zetora trzeba zapinać do przyczep. Bo trzydziestki nie będę zapinał, bo to tak szczerze to się zbyt nie opłaca trzydziestki zapinać, bo ani to nie będzie szybkość, ani nie będzie mocy do tych przyczep. A tak to Zetorka, bo do sześćdziesiątki mam zapiętą prasę. Jak się uda, to jeszcze będziemy prasować. To pole dziś, w dzisiejszym odcinku zaczniemy, w następnym by się skończyło. I się wymyśli, co będziemy dalej robić. Halo, halo, słyszysz tam na C B?
A, słyszę, już mam full. Nie dojechałem.
O, to lecę.
Kurde, tu sąsiada polem pojadę.
E, tyle to wjadę, bo tu ma tego, to stój tam.
Dobra.
Opsa. Jak tam jazda bizonem szła po drodze? Jak się jechało?
A, kurde, twarde te siedzisko trochę. Wolno jedzie, człowieku. Te samochody to nie, nie potrafią jeździć. Nie zjeżdżają, tylko ja do środka.
No. A miał być ten, New Holland miał być kupiony, bo to mój trzeci kombajn tak w sumie. Wcześniej była Wistol, Wistulka, później był, e, jak to się nazywa, Forszaj taki malutki. I teraz ten Bizon wpadł. Bo Forszaj tu zaczął się tam wszystko psuć i nie wspominam za dobrze tego kombajnu, a miał być New Holland, ale pieniądze trochę trzymały.
To do banku.
Eee, w banku to ja...
E, Halina jakaś mi się...
Co?
Kurde, mylę się tu. Jakaś Halina. Bo wiesz, byłem na nowym tym, tym, nie? I przyzwyczaiłem się do tego nowego.
No. A. Opa, ja se stanę tu za tobą. Albo cofnę, bo żebyś we mnie nie zawalił jeszcze.
Nie no.
Opa. Tyk. E, tu ci Ursusa zostawiam. E, I będę leciał na gospę. I chyba powyciągam przyczepy i to posypuję i tego. Opa. E, słyszysz?
No dobra, dobra.
Posypuję i tam przyjadę. Tu. Ja już was witam po chwilowej przerwie. Ty jesteś tam na tym C B?
Jestem, jestem.
No, ja już wjechałem z torkiem. Lecimy. Pokażę wam z takiego dronika. Z dwoma przyczepami le- lecę. Ui! Tego do rowu prawie wpadłem. Ale jedziemy.
Czemu ty naokoło pojechałeś?
Co? E, nie naokoło, tylko ja lecę od głównej drogi.
No mogłeś tutaj w prawo skręcić, już by był. Byś był tutaj.
Bo jest tam przejazd?
No tam jest przejazd obok skupu.
Aha, to ja cały czas myślałem, że... Ja te pole jak kupiłem, to nawet się nie spodziewałem, że tam jest przejazd. Co wyjedziałem, to cały czas jedzie się prosto i później w prawo teraz.
Nie, no tu wyjeżdżasz w prawo, jak jedziesz pod górę w prawo i w lewo już jesteś za twoją gospą.
No. Aha. To trochę takie iks de. <laughs> Ile sypałeś, yy, wysypywałeś już, czy jeszcze nie?
Ta, tam chyba zaraz full będzie.
Yy, zobaczę zaraz. Zetora ci u dołu tu postawić? Koło wózka czy u góry?
Ta, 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 na dole, na dole, na dole.
Ok. No tu trzy pełne zbiorniki masz tego. Mm, full ten zestaw też tu.
Tamten możesz zawieźć już chyba, tamten Ursusa.
To czekaj, Zetora zagaszę i zaraz się słyszymy, jak dojdę do Ursusa. To co widzowie? Jeden zestaw by był już pełen. Opa, biegniemy. I ile tu mamy? A tyk. osiemdziesiąt. Jesteś tam na Sybi?
Jestem.
Tu jeszcze jeden tak niecały zbiornik wejdzie, bo tu mam dziewięćdziesiąt procent. Tam jeszcze dziesięć procent na i wejdzie.
Tu lepiej jeść zawieźć, po co ma to być, nie? Moim zdaniem lepiej to zrobić niż...
Jak ty powiadasz, żeby tu wjechać od razu u góry?
Yy, zawróć się.
Czekaj, nawracam. Czekajcie, cofnę se. Opsa.
Nic ci będę mówił jak jechać, bo ja tu mam w telefonie zdjęcie zrobione.
Opa.
Ja tu jechałem. No jedź ciągle prosto.
No to jademy.
Potem będziesz musiał skręcić w lewo, będziesz obok e, tego bagna.
A to ja tu jest...
Zostawić.
Gdzie ja jestem? Tu?
No dobrze, no ter teraz w lewo i będziesz widział swoją gospę. W lewo i już jesteś.
Aha, tu jestem teraz.
I zaraz w prawo już jesteś za gospą.
Aha, to już teraz wiem, gdzie jestem. Opa. Tutaj przez y, stawik, która do góry. I lecimy. Y, nie pokazywałem wam, bo łąka już jedna jest urośnięta. Teraz jeszcze druga tylko została. Będzie trzeba teraz żwirku wysypać i sobie przejazd drugi zrobić. Mm, jakby to tu kiprować? Czekajcie, schowiemy żmijkę. Yy, opa, nie tu, tylko... Opa, teraz można. Podcofiemy sobie.
Opa, i kiprujemy. E, tu dam mamy... Czekajcie, zaraz wam pokażę. Groch, groch. dziesięć ton grochu i tu mamy wysypany... O, ciapek tu stoi. E, I tu mamy to, co ostat-, na ostatnim odcinku muciliśmy. O, wysypało się już. Opsa, to ja cofię i lecimy tam do Kryspina na pole. Opsa. Opa, tura teraz w dół. Te dziury tutaj. Opsa. Tu. I za chwilę będzie trzeba w prawo. I tutaj. E, to jednak szybka jest ta droga tutaj przejechać. Jak powiadałeś. Jak, sypałeś się już, czy jeszcze nie?
Nie, dopiero dojechałem.
To tu stanę Ursusem na poprzeczniaku. Albo tu na miedzy. A, na miedzy tu stanę. Zagaszę go.
Ja pierdziu. Ty, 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 ty. Kurde, radia musisz tu kupić, nie ma radia w ogóle w tym.
Weź, sarny, kysz mi stąd. E, nie dałbyś na chwilę pokosić.
Trzymaj.
Opa.
Łe.
I teraz coś chcę przypomnieć, jak się tym muciło. A nie, no, bo trochę z ciągnikiem pojeździ, już się nie pamięta. Jako w moim przypadku. Opa, motowidła w dół trochę. Ty, dobrze jest? Dobrze. No i jak lecimy? Psa. Dojadę tam chyba do połowy pola i będziemy kończyć na dziś ten odcinek. Bo tak już chwilę to będzie minut. Trochę mi tak już będzie tutaj. O, parametry dobre są w kombajnie. I to wszystko. Chodzić chodził normalnie, jak muciłeś.
A, normalnie, normalnie. Tylko paski niektóre tam.
Bo tak...
Tak stękały, że to...
Wiem, będzie trzeba go wziąć na lekki remont.
Trzeba tam wodę sprawdzić, bo mi się wydaje, że tam ledwo już jest.
A wod... No, to, to się przywiezie jeszcze, bo tu mamy dwa dni minimum mucenia.
No, mi się wydaje, że jeden dzień pochodzi. Tak nie strzeli coś.
O, trzydzieści procent już. No to co? Ja będę chyba kończył ten odcinek, no to dziękuję wam za oglądanie. Do, widzimy się w kolejnym odcinku, no i to do zobaczenia.